Jest zima, to jest zimno. Latać się chce. No to co? To lecimy. O. No już widzę, że coś tutaj mi trymowanko trzeba poprawić. Na storze wysokości. Dawno nim nie latałem. Z grubsza jest ok. Słuchajcie, no ten samolot gdzieś tam wiosną był na jednym z filmików. Tak przynajmniej na chwilkę. Nie jest to zbyt często przeze mnie używany samolot. Właściwie to nie wiem czemu. Wtedy mówiłem, że trzeba wymienić silnik. I silnik został wymieniony. Trochę ten lepiej chodzi, aczkolwiek niewielka jest różnica. Ale jest lepiej. No, latem próbowałem nim latać i był trochę niefart. Bo oczywiście jak zawsze przekombinowałem. Pamiętacie przygodę z śmigłami w Wilku? No to zrobiłem ten sam numer tutaj, założyłem to śmigło i wiecie co, okazało się, że to śmigło to się nie sprawdza. Nie wiem, może ma jakąś tam aplikację, w której się lepiej sprawdza, ale na pewno nie te samoloty, w których ja używam. Okej, samochód jedzie, to na chwilę. Okej, skupmy się na samolocie, będzie lepiej. Bardzo ciekawy samolocik. Fajnie wygląda w locie, tylko powiem tak, dość nerwowo czasami reaguje na zwłaszcza lotki. Także nadaje się do akrobacji. Spróbujemy coś za chwilę, zobaczymy czy... No masz. Zimno, łapy grabieją. No ale jak już mówiłem, jest zima, to jest zimno. Ups. No chyba nie o to do końca chodziło. Jest jakby wolniejszy od poprzedniej wersji. Takie mam wrażenie. Dobra, jakąś tam podstawową akrobację robiło. Tu trzeba było dual rate'a użyć było, ale i tak wyszło dobrze.
O, polatać można tak czy inaczej. No bo pomysł na ten samolot miałem kiedyś taki, żeby zrobić z niego FPV, ale no trochę się wszystko pozmieniało. No i tak stanęło na tym, że on po prostu najczęściej to gdzieś tam wisi na szafie. Średnio używany. Ale troszeczkę wieje wiaterek. O, ale udało się. Bomba.
Motor disabled.
Fajnie. No ten śnieżek na tej drodze powoduje, że i lepiej wystartowało się, i lepiej wylądowało. Cóż. Czyli jak to właściwie to tak, samolot ten jest wyciągany, jak przychodzi zima. I wtedy lata. O, ma ciekawą rzecz. Ja się wam pokażę. Coś wam pokażę. Tak? Zobaczymy, czy to zadziała. Bo on ma coś takiego jak wsteczny.
Motor active.
To na wodzie się sprawdza.
System awaryjny aktywny.
Ale to na wodę. Dobra. To jeszcze krótko sobie o nim porozmawiamy, bo to dość ciekawa maszyna. Moment, silnik wyłączyć.
Motor disabled.
Tu wyłączone. Jest. Okej, to zaczniemy od początku. Dzień dobry. Bohaterem dzisiejszego filmu jest Skipper. Tak, wiem, on już kiedyś latem był, ale tam coś mi się nie podobało. No nie podobało mi się to, że silnik hałasuje. No i parę jeszcze drobiazgów tam było przy okazji, wyszło. I o tym zaraz powiem. Samolot, Skipper. Ten egzemplarz został kupiony przeze mnie rany, chyba ze 12 lat temu na Hobby Kingu i jak widać do tej pory jest w całości, czyli całkiem nieźle latająca maszyna. Natomiast no, czas ma wpływ na pewne elementy i tak jak już tutaj tak te pokrywy z jednej i z drugiej strony oraz tutaj osłona silnika zostały przeze mnie zaprojektowane i wymienione, bo się zrobiły bardzo kruche i pękły, potrzaskały. Jeszcze chyba był jeszcze problem z silnikiem. Otóż ten silnik, który tutaj był wcześniej, hałasował dość mocno. No i wymieniłem na oryginalny i mam wrażenie, a nie pamiętam, no kurczę, to było gdzieś tam 10 lat temu, jak wymieniałem ten silnik, to chyba był tutaj troszeczkę mocniejszy ten motorek. No ale cóż, ciekawa maszyna, w zasadzie to jest jako taki all-terrain, czyli na każde warunki. No i to jest prawda. I można go i wyrzucić z ręki, i może wystartować z ziemi, i z wody, i wylądować prawie wszędzie i całkiem nieźle sobie z tym radzi. No przez to, że ma niedużą rozpiętość skrzydeł, a dużą powierzchnię lotek, To bardzo chętnie zawraca. Wystarczy czasami chwila nieuwagi i zaczynają się schody. To już też przerobiłem kiedyś. Natomiast świetna maszyna i no tak jak już wspomniałem, no, na FPV nadaje się. No to jeszcze jeden lot bym zrobił, bo już przed chwilą nim wystartowałem, żeby nie było, że coś pójdzie nie tak, nie? No zdarzają się takie rzeczy. To zaraz wracam. Jak rakieta poszedł. O! To może takie lądowanie na Harriera też będzie potrafił. O, dobra. No ma to zacięcie lekkie, przynajmniej akrobacyjne. Na pewno ma nie najlepsze serwa. Fajnie wygląda, jak taki odrzutowiec trochę. A, i wiem, co chciałem powiedzieć najważniejszego o tym samolocie. On jest dostępny. Ja już kupiłem sobie kolejny egzemplarz. Bo ja to nie lubię tak mieć jeden, tylko egzemplarz. Żona trochę niezadowolona jest, bo ilość kartonów w garażu rośnie. No ale cóż, trudno. Tamten zostanie to chyba pomalowany. Taki przynajmniej mam plan. Moment. Dobra. Wracamy. Fajny samolocik. No kurczę, potrafi i wolniej polecieć jak trzeba. Choć nie będę sprawdzał jego tej prędkości minimalnej. Jak zawsze u mnie na pół gazu większość samolotów jest ustawiona, żeby lecieć. Na spokojniutko, żeby się nie zmęczył. No ten silnik daje taki ciekawy dźwięk, <laughs> znaczy raczej nieciekawy, ale samolot w sumie wolno leci. Nie wiem jak tam dla was, nie? Bo to czasami zdarza się, że oczywiście to jest taka ocena subiektywna. No dla mnie on bardzo wolno lata w tej chwili, ale muszę pilnować, żeby nie przepadł na skrzydło. Jest troszeczkę mniej przyjemny w sterowaniu niż przy dużej prędkości.
Ale reaguje poprawnie. Nie wziąłem uchwytu, żeby zamontować kamerę na pokładzie, a szkoda. Na szybkie pakowanie, no i jak to tak, jak się człowiek śpieszy, to zawsze czegoś zapomni. No dobrze, spróbujemy jeszcze raz wylądować tak, jakieś takie ładne lądowanko zrobić. Oczywiście, jak zawsze, jak ma być ładnie, to wychodzi tak jak zwykle. Chociaż idzie dobrze. O, odejście. Tada! I wylądował. Fajnie idzie. No i na tej przymrożonej drodze, na tym śnieżku, którym posypana jest ta droga, to on fajnie ląduje. Okej. Zimno. To kończymy. Przynajmniej na razie, a w każdym razie z tym samolotem. Dzięki, cześć!